Iga, plecy do tyłu, nie pochylamy się. Jezu, i pamiętamy o nodze. No, jak nie jedna, to druga. No dziewczyny! Ta noga to jest podstawa w ogóle. Nie rzucaj, Iga, zewnętrznej wodzy. No jedź, jedź, wykręć. Dobra, Oliwia, weź zrób koło, a ty, Iga, jedź do przodu. Tylko jedziemy, Oliwia, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Znowu sobie przejść parę por. Iga, rób tam koło. Maciek! Kręć, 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 kręć. Iga, kręć. Idziesz. I koło. Dojeżdżaj do ściany. Dobra. I uważaj, bo może dzisiaj brykać, bo już widzę, że humorzasty znowu. Okej, Oliwia. I już jedź bez przejść. Normalnie sobie jedziemy. Tylko ta noga. Po każdym ćwiczebnym półsiadzie, przejściu do stępa sprawdzamy nogę. Zawsze. Dobrze, Iga. Łydeczka, łydeczka. Troszkę małe to kółeczko mu zafundowałaś tam. Troszkę za małe.
Ale się trochę.
Strasznie się drą, no. Łydeczka aktywna, Oliwia. Nic tam nie odstawiam. Ta noga ma mieć cały czas kontakt z koniem. Delikatny, bo delikatny, ale to nie może być takie odstawione, wypchnięta noga do przodu. Cofnij ją. No. I delikatnie. O, o. I o tym nie zapominaj. Dobra, do stępa na chwilę. Chwilkę sobie postępujcie. Iga, chcesz galopować?
Tak.
Dobrze. Tylko nie zmyć.
Bo jak Wasco mi zjedzie z drogi.
I to mówię poważnie, plecy mają być do tyłu, bo on może walić za to.
Bo jak mi zjedzie z drogi,
Głośniej, Iga.
tylko jak mi Wasco zjedzie z drogi.
No dobrze, ale na razie jeszcze nie galopujemy.
Ty się, Wasco, nie przejmuj, ty się przejmuj jego brykaniem bardziej. Niedobry jest. A pod panią Julią nie brykał.
Że Wasco się
O Maćku mówię, no Maciek bryka, nie Wasco. Wasco jest grzeczny. Dobra, ruszamy sobie kłusikiem. Tylko zbliż wodzy, Iga, nie tak sobie na kontakcie. Delikatnie. Zła, zła, Oliwia, zła. Dobra, Wasco tam robi koło, Maciek robi tu koło. Tylko wyjeżdżamy na narożniki. <clears throat>
Maciek, słyszałeś?
Nie, on, Iga, mnie nie będzie rozumiał, ty musisz to koło zrobić. Ty tam rządzisz. Uważaj, nie puknij go batem po tyłku, bo ci strzeli. Jeszcze sobie, Oliwia, zostań tam na kole, a my skręcamy. I już kręci go, kręci, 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 tak. Dojeżdżaj do ścian, kręci. Iga, skręć mu ten łeb do środka. Tam rób, rób tu. A ty, Oliwia, jedź już po hali. Rób. Kręć. Oliwia, zostań tu. Iga, czemu nie robisz koła?
Robiłam.
Ale to takie, no nie no. Koło to koło, a nie takie trochę wyjechałaś tam, trochę ściubiłaś z drugiej strony. To ma być okrągłe, a nie takie nie wiadomo co. Zostań tu, Oliwia. Rób tam koło, bo Oliwia specjalnie tu zostaje i czeka. I okrąglutkie. O tak. Super. Dobra. Po całej hali podróżuj sobie żwawiej troszkę, Oliwia. I noga ci się <coughs> zmieniła. Kupał, Wasco.